Jaką cenę płaci dziecko, które musi wychowywać się wśród rodziców, którzy mają przekonanie, że jedynie tylko pełna rodzina? I kiedy rodzice są ze sobą głęboko skonfliktowani bez tych umiejętności społecznych do rozwiązywania wyzwań między sobą, kiedy są wrogo nastawieni do siebie w fazie walki o władzę, a nie zaufania, jak i walkę o rację, kiedy są przepełnieni urazą wobec siebie, idący vet za vet z alkoholem i innymi mechanizmami unikania w tle, czego dziecko jest świadkiem, co wynosi z takiego domu, bo wychowuje się w czym? W fałszu. Fałszu uczy się, jak represjonować swoje emocje, że nie ma prawa głosu, nie wie, jak może prawdziwie wyrazić siebie w myśl zasady dziecko i ryba głosu nie ma. I proszę pamiętać, że dziecko, jeżeli chodzi o konstrukt psychologiczny, jest za słabe do dźwigania ciężaru i bycie spoiwem związku, bo tym samym robi się z niego kozła ofiarnego pseudo miłości. I spoiwem związku zawsze jest miłość i troska o wspólne dobro, które w rodzinie dysfunkcyjnej nie może zaistnieć z powodu niedojrzałości, jak również antagonizmów między rodzicami. I jakie dobro dziecka wynika z oglądania dysfunkcji? To jest głęboki stres, wszystkie możliwe strategie kompensujące prowadzące do zniekształcania rzeczywistości w ujęciu bezpieczeństwa, w ujęciu zaufania, w ujęciu kontroli, w ujęciu poczucia własnej wartości, jak również w ujęciu intymności, bo ono nie jest w stanie w nie wejść. I dziecko wychowanie w pełnej dysfunkcji rodzinie, co robi? Idzie w świat z brakiem wykształcenia porządnych granic wewnętrznych. Dlatego obwinia siebie oraz obwinia innych, jak i również zewnętrznych, kiedy nie umie powiedzieć nie nadużyciom, będąc emocjonalną kaleką, która powiela pokoleniowe schematy oraz mity głęboko nieszczęśliwe, jak i sfrustrowane. I jaką jakość życia my fundujemy naszym najbliższym, dbając o pozory i idealny wizerunek kochającej się rodziny porządnej na zewnątrz. I to jest czas, abyśmy sobie uzmysłowili, że sprowadzamy dla przekonania dziecko do piekła swojej bezsilności, jeżeli nie potrafimy odejść bądź rozwiązać konfliktu, i braku mobilności decyzyjnej. Dziecko uczy się unikania konfrontacji oraz życia w obłudzie, fałszu, kłamstwie. Żyje po to, aby bronić nie miłości, ale pozorów. I dziecko, które bierze na siebie ciężary rodziców, stając się ratownikiem, świadomie lub nieświadomie pozbawia się doświadczenia, uwaga, bycia obdarowanym, co może spowodować niezdolność do przyjmowania w związkach w dorosłym życiu i ona ma percepcję, że Ze wszystkim jest samo. I dziecko, które opiekuje się rodzicami bądź jest tym buforem konfliktu, uczy się dawać siebie zbyt wiele, co owocuje poczuciem wiecznego przytłoczenia w późniejszym życiu i próbując współdzielić bądź wziąć na siebie ciężary rodziców, jesteśmy wtedy kolejnym ogniwem w historii rodzinnego cierpienia i blokujemy przepływ siły życiowej zarówno sobie, jak i w kolejnych pokoleniach. I nasz świat jest tylko tym, co myśmy mu dali w ujęciu wartości, tak? Niczym mniej ani niczym więcej, a Państwa policzalne konsekwencje w ujęciu pieniądze, czas, jakość Waszych relacji jest odbiciem tej energetycznej plastyczności do dokonywania zmian bądź zaniku, tak? Zaniku umiejętności mówienia nie. I istnieje bardzo dużo zdrowych, skutecznych strategii, aby radzić sobie w trakcie konfrontacji czy też krytyki bądź ataku werbalnego, które budują intymność oraz pogłębiają zaufanie, których mogę Państwa nauczyć, ale trzeba przerwać to, co macie w krwi, właśnie co teraz robicie, unikanie konfrontacji, unikanie inwestycji, unikanie rozwoju, bo owszem, takie unikanie na chwilę da Wam poczucie wytchnienia, ale na dłuższą metę pogłębi te wszystkie mechanizmy, sprowadzając do życia jeszcze więcej bezsilności oraz nieszczęścia. Więc jak budować zaufanie do siebie poprzez zdrową komunikację i stawianie granic bez defensywy? Serdecznie zapraszam do asertywności granicy bez winy oraz wstydu, kiedy możecie Państwo zacząć przypatrywać się, jak spójne, mocne, plastyczne są Wasze psychologiczne, uwaga, wewnętrzne granice, których nie było szansy wykształcić w rodzinach dysfunkcyjnych.